Ale dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale we FNAF Plus. Ten film nagrywam praktycznie od razu zaraz po Sister Location. Ech, no i tak, mamy noc drugą, generalnie rzecz biorąc. Mamy noc drugą i mam nadzieję, że niczym się nie różni ta noc od pierwszej. Bo jeżeli się różni, to wierzcie mi, jestem w piździe. Ten nosek też działa jak najbardziej. Tutaj praktycznie cały czas w tym fangame'ie trzeba spędzać w kamerach. O chuj mi w dupę. Tak totality trzeba spędzać cały czas w kamerach. <clears throat> Aby móc się dobrze przyjrzeć, gdzie, kto, jak, po co stoi. Plus jeszcze, o chuj. Plus jeszcze Chikę trzeba kurwa namawiać, aby kurwa pizzę sobie robiła. Czy tam my jej robimy, w sumie już nie wiem. Mam strasznie sztywną rękę. Wydaje mi się, że wszystko robię na styk. W sumie, jakby nie patrzeć, moglibyśmy sobie Bonniego odpuścić. Sobie byśmy mogli kamery zablokować. W sensie drzwi. No, moglibyśmy sobie tak zrobić, bo ta energia chyba nie spada tak szybko, jak myślę, że ona spada. No, aczkolwiek chyba się przyda zawsze trochę tej energii, nie? O chuj, Freddy. Chica. Okej. Kurwa, jest mi tak zimno w łapę, że mam ją tak kurwa sztywną. Jeszcze dalej. No, trzeba być takim perpetuum mobile, że to szok. Trzeba wszystko naraz robić. O. Przyszedł. Big Bonnie. Big Freddy. Big Bonnie idź stąd i Big Freddy też by się przydało, by stąd poszedł. Jest trzecia. Co się tu stało? Teraz Big Freddy przyjdzie pewnie. Ewentualnie oboje mogą przyjść. Nie, Freddy przyszedł pierwszy. Dobra. Not bad, not bad. Ha, pajak zdążyłem idealnie. Jeżeli się uda zrobić tę grę bez żadnych jumpscarów, to ja pierdola. Naprawdę będzie można mi mówić good guy FNAF. King of the fucking FNAF. Fangame. A nie trafiam w kamerę! Wżyć. Moja ręka! Pierdalaj.
Ej, dobra. No jest piąta, chłopaki. I dziewczyny. Bo to Chica tu jest też jeszcze. Się ma nie pamiętać, że Chica też się <laughs> zalicza do płci żeńskiej. No chyba, że jest. Albo dobra, nie, nie będę mówił, bo jeszcze mi kurwa coś na. Dobra, w sumie wiecie co? Wyjebany już mam w te drzwi. Myślę, że na luzie sobie ogarniemy to teraz już bez drzwi, tylko Chicę trzeba zmieniać tego, pizzę. Ach. No, te pierwsze godziny do tej godziny piątej są straszne. W tej grze tak coś czuję, odkryłem. O, to możemy się przejechać. Eee, ty ciulu niemyty! Jest wyjście. Sobie po kamerach możemy posprawdzać. O, no i dobra. Udało ci się przetrwać tę noc. Jakaś cutscenka może? Fajnie by było, to w końcu noc druga była, no! Żadna minigierka ani nic się nie pokazało. No oprócz Bonniego teraz. I Freddy'ego też. Chłopaki, przydałoby się wam stąd, właśnie stąd pójść. Gdyż mi energię zżeracie, bambusy. Czuję coś, że lisiasty będzie bardziej agresywniejszy. W sumie wiecie co, właśnie chciałem się już z wami pożegnać, ale dobra. Słyszę muzykę. Mój Boże! Byłem tak blisko od śmierci. Coś czuję. Czemu ta kamera jest przyciągnięta strasznie? What? Czemu te kamery są takie przyciągnięte? Coś tu nie działa, jak powinno. Dobra, bo teraz troszeczkę trzeba z głową grać. Też nie jestem pewien, czy mi starczy do 5 AM energii. Gnoju zafajdany! Przestań mi tak robić. Foxy. Boże, Freddy. Ty też? Bonnie, kurwa. Nie ma! Sukinsyny. Zniknął? Zniknął, dobra. Mam nowy kursor i tak kurwa ciężko mi w kamerę jest trafić. Spierdalaj! Nice. O, Bonifacy. Bonifacy.
A Frederico, Fredisiu, Fredisiu. Freddy, Freddy, coś z ciebie wyrośnie. Animatroniczna kurwa. A może lepiej cię nie będę wyzywał, bo mnie jeszcze zjesz. O, lisiasty, jak o tobie mogłem zapomnieć. Przecież ty jesteś wszystkim w tej grze. To ty jesteś tym najważniejszym. A Freddy, nieprawda, bo Freddy jest jebać lisiastego. A lisiasty, przepraszam, Bonnie spierdalaj. Freddy też by ci się przydało już spierdalać. Chica, chica, chica. Freddy, spierdalaj. Ja coś czuję, że właśnie sobie załatwiłem bilet do piekła. I noc czwarta już będzie chujem w dupie. Jest piąta. Jest fucking piąta. Kurwa. Kurwa. Dobra, ja mu otworzę te drzwi, bo Bonnie teraz przyjdzie, a ja już nie mam pewności. Jest piąta. Bonnie stoi. I jebać was wszystkich takim oto też sposobem, wyjebane animatroniczne kurwy. <laughs> Ja pierdolę. I żadnej cutscenki? Nic? Noc czwarta? Dobra, ale to dopiero w następnym odcinku, plus jeszcze noc piątą postaramy się ogarnąć. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się do następnego i dziękuję wszystkim bardzo za subskrybery. Trzymajcie się, no i cześć.